Jak to możliwe, że w Kościele mamy tyle różnych, ścierających się często opinii, poglądów, stanowisk, a w związku z tym także podziałów, niestety. Rozmawiałem nie tak dawno z sędziwą już panią ponad dziewięćdziesięcioletnią na łożu śmierci. Poszedłem do niej z sakramentami, aby ją wyspowiadać, jeszcze namaścić. Chwilę porozmawialiśmy. Kilka dni później zmarła. I pamiętam z tej rozmowy jej troskę, ogromną troskę o Kościół. Mówi do mnie w pewnym momencie, wie ksiądz co, ja nigdy, nigdy nie widziałam tak podzielonego Kościoła w Polsce. Mówiła to z ogromnym przejęciem, z ogromnym bólem. Wyraz jej twarzy, przypuszczam, że zapamiętam do końca życia. To była osoba głęboko wierząca i bardzo zaangażowana w Kościół także w trakcie całego niemalże swojego dorosłego życia. Pan Jezus, słyszymy dzisiaj w Ewangelii, ma umrzeć za naród po to, aby rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. Pan pragnie naszej jedności we wspólnocie, w Kościele, w rodzinie, ale jedność to nie jest jednakowość i tu zaczyna się trudność. Nie chodzi o to, byśmy wszyscy byli tacy sami, byśmy wszyscy zawsze we wszystkim się zgadzali. To jest niemożliwe. Jedność zakłada różnorodność. Zdrowa jedność naprawdę nie wyklucza różnych opinii, nie wyklucza różnicy zdań. Możemy się ze sobą nie zgadzać, możemy dyskutować, możemy rozważać różne rzeczy z różnych perspektyw. Nie ma w tym nic złego. Strasznie nudno by było, gdyby wszyscy myśleli i mówili tak samo. Dobrze, że jesteśmy różni, ale te różnice nie mogą prowadzić, nie powinny przynajmniej, do podziałów, do jakichś walk, do wrogości. One mogą przecież o wiele bardziej jeszcze koncentrować nas na Panu Bogu, mogą wzbudzać taką dobrą ciekawość w nas, bo skoro jesteśmy wierzący, w tym samym Kościele, modlimy się, szukamy uczciwie Bożych dróg, a jednak się nie zgadzamy, to gdzie tak naprawdę jest prawda? Być może jeszcze do niej nie doszliśmy. Hans Urs von Balthasar, jeden z najwybitniejszych teologów w historii, a już na pewno w dwudziestym wieku, mawiał, że prawda jest symfoniczna, wielowarstwowa, wielopoziomowa. Problem zaczyna się wtedy, kiedy jakaś wspólnota, jakaś grupa w kościele, jakaś frakcja przestaje słuchać innych i mniej lub bardziej zaczyna uważać, że ma monopol na prawdę. Wtedy robi się groźnie, wtedy nie jest już dobrze, bo prawda jest jak symfonia i aby ją odkryć, potrzeba Otwartości, gotowości, w ogóle przede wszystkim czasu i takiego komfortu w zasłuchaniu się. Wsłuchując się w siebie nawzajem, wsłuchujemy się w Pana Boga, odkrywamy Jego wolę. Taka różnorodność może być naprawdę twórcza i płodna, a przeżywana w wierze rodzi jednomyślność. Jednomyślność działa jak szczepionka, uodparnia nas na podziały. Pan Jezus umarł na krzyżu po to, abyśmy byli jedno, abyśmy trwali w jedności. Co to dla mnie dzisiaj znaczy? Może powinienem z kimś porozmawiać, może powinienem powiedzieć komuś, że mi na nim zależy, mimo że tak bardzo się różnimy w naszym przeżywaniu wiary, w naszych opiniach na temat Kościoła, na temat poszczególnych działań, które w Kościele są podejmowane. Panie Jezu, dziękuję Ci dzisiaj za Twoje pragnienie gromadzenia wszystkich w jedno. Pokazuj mi drogę do budowania jedności w mojej rodzinie najpierw, wśród moich najbliższych, moich znajomych, przyjaciół, w mojej parafii, we wspólnocie, do której należę. Ucz mnie szacunku do wszystkich, zwłaszcza do tych, którzy myślą inaczej, którzy mają inne poglądy niż ja, przeżywają swoją wiarę w sposób, który nie jest mój. Ucz mnie szacunku i miłości do tych osób. Amen.